Jak ja uwielbiam, jak ten popcorn się smaży w tym wydechu. O, jeszcze taki niedogrzany. A ja was witam serdecznie, proszę państwa. dwudziesta pierwsza z hakiem. Sprawdzimy, czy opłaca się jeździć w nocy. Jeździmy do północy. A jak?
A jak?
Jak jesteś nowy, subskrybuj kanał. A ja już wjeżdżam na Maka, bo co innego mogłem dostać, jak nie Maka. Jestem ciekaw w sumie sam, bo jest piątek, ile zarobię do północy. No, będzie na pewno fajna przygoda, tego nie można powiedzieć. Do dwudziestej drugiej to ja bym chciał mieć zarobione około czterdzieści złotych. To tylko zależy od tego, jak zamówienia dostanę. Bo jak dostanę jakieś zamówienie znowu tutaj gdzieś na miejscu, no to będzie kapa, ale jak dostanę coś dalej, no to jest szansa, że faktycznie coś zarobimy. Taka wieczorna jazda też daje taki klimat. Jest fajnie, jedziesz, jest chłodno. Wiecie, jak to taki night ride jest fajny. Wiedziałem, że to jest ta dziura. Możecie napisać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć więcej nocnej scenerii. W sumie why not? A, ja mam okulary w ogóle na twarzy, znaczy na, na nosie. Tak się tym nie przejmujcie, jak wyglądam źle, ale no niestety po zmroku już muszę używać okularów dla własnego yy, bezpieczeństwa. Mamy tu klienta L L Y. Kod zamówienia L L Y. Dobry wieczór. Hop. I wszystko mamy. Dziękuję, do widzenia. Do drugiego klienta nawet nawigacja nie chce mnie poprowadzić. Już pokazuje, że jestem na miejscu. Jakoś sobie tutaj poradzę bez tej mapy. Tu w prawo muszę skręcić. Ja miałem mieć zamówienie u tego klienta L L Y, pamiętacie? A ja miałem podpisane A L L. I dobre pytanie, czy ja nie dałem jakiegoś złego, złego napoju? O kurwa, ja jestem normalnie jebnięty. Ty, ja pojechałem pod prąd. Jezu, to nie było przemyślane. Jak był ten mem? Otrząśnij się, ludziu. Glovo. Dobry wieczór. Raz i dwa. Wszystko. Dzięki, dobranoc. Ale mi jest gorąco, ja pierdzielę. Za tego maka szesnaście czterdzieści pięć. K F C mamy teraz. Do przeżycia jeszcze. O, jaka teraz ulga, jak wieje, ja jestem spocony. To jest idealny przepis, żeby jutro nie wyjść z łóżka. Spocić się i potem cię przewieje. Gogli nawet dzisiaj nie użyję, bo nie mam jak. Gdybym je założył, to bym nic nie widział. <laughs> Włączyłem sobie Janosika, bo o tej porze bardzo często na Rybniku stoją i nie chciałbym dzisiaj wyjść, znaczy skończyć dnia z minusowym saldem. Tu na stacji benzynowej, czy koło tej stacji suszą, ale to pewnie później, jak będziemy tu jechać, to będą stać, bo taka godzina już, wiecie, powoli się zaczyna imprezowa.
Aha, aj, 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 się popcorn smaży. Widzę, że niebiescy już na galerii siedzą. Pewnie ktoś zapier... coś znowu ze sklepu. <laughs> trzysta dziewięćdziesiąt jeden i sto dziewięćdziesiąt. Mhm. Dzięki. Tak właśnie zamówienia się odbiera. Wchodzisz, wychodzisz i, i cześć czapka. To jest jazda, drogi puste. Ciekawe, czy mikrofon złapał tego Janosika jak tam. Nieoznakowani w okolicy, Opel. Ja tak na szybko jeszcze przed wyjazdem smarnąłem łańcuch, bo już czeka na, na czyszczenie, a ja czasu nie mam. <laughs> I zamiast go wyczyścić, to go jeszcze dowaliłem mu tego smaru. Ale to takie, takich skrajnych tylko przypadkach, żeby nie było. Słuchajcie, najbardziej lajkowany komentarz z pytaniem pod tym filmem i ja się odniosę do tego komentarza w naj, najbliższym odcinku. I tak będziemy robić, wiecie, na okrągło. No i, i co? O, akurat fajnie. Ja już chciałem kminić, jak, jak na krawężnik wjechać, nie? Pięknie, drzwi otwarte, no. Żyć nie umierać. No ale co z tego, jak mi windę zajebał. Żeby czasu nie marnować, czekając na windę, weźmiemy zamówienie trzy dziewięć jeden. trzy dziewięć jeden, o, przyjechała śpiąca królewna. I dlaczego ja te windy lubię? Coś wam pokażę. Dobry wieczór. I wszystko, dziękuję, dobranoc. Patrz to. <laughs> Dobra, robimy to od razu, tak? To nie ma na co czekać, na, z czym zwlekać, po prostu. Pamiętajcie, full maneta, ale na wyjściu. My tak by the way bardzo dobrze czasowo stoimy. Jak ja wyglądam strasznie, jak ja wyglądam. Chociaż, no, jakbym zrobił teraz tak, no to klasa. Ale tak, no za dobrze nie jest. Dobry wieczór. Mamy siedemdziesiąt dziewięć. Również dobranoc. Za to zamówienie dziewiętnaście osiemdziesiąt pięć mamy już prawie cztery dychy na, nabite. A minęło czterdzieści minut. No co jest z tą windą? No zamknij się. Halo. Aha. Teraz mamy odpowiedź, dlaczego ona nie chciała jechać. <laughs> Może jakiś dzisiaj rekord pobijemy? Nie wiem. U nas miasto jest czynne do dwudziestej trzeciej trzydzieści, więc jak ludzie nie zaczną zamawiać na zapas, to w pół do dwunastej skończymy robotę i nam zostanie tylko tak naprawdę dwie i pół godziny pracy, nie? Dobra, zadzwonię trzy razy, żeby tam słyszeli na pewno. Jak ja będę czekał na dwadzieścia nuggetsów, same dwadzieścia nuggetsów, to chyba pierdolę. Naprawdę.
<laughs> siedem kilometrów? Dwudziestką, dwu, z dwudziestką nuggetsów, o, to miałem na myśli. No my tam szybko zajedziemy. I tylko żebyśmy dostali zamówienie z powrotem. Patrz, przyjedziemy pod te światło się zmieni na czerwone, nie? Mówiłem? Mówiłem, nie? Że się zmieni cholerstwo jedno. Ta sygnalizacja świetlna już nie działa z dobry tydzień. <laughs> I jeszcze się nikt nie pokwapił, żeby ją naprawić, nie? Nie wiem, gdzie jadę, ale buja. pięć kilometrów, no... Całkiem daleko. Chłop, co poleciał! Nie, no ja go nie dogonię, nie ma szans. On się nie boi, wariat. Teraz ta stawka. <laughs> Ale co chłop robi? To jest jakiś zawodowiec. On mnie czuje, czuje podmuch <laughs> na plecach. Patrz, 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 on tylko patrzy, żeby go wziąć tego busa. O, i mówiłem? I chłopa nimo! Był i znikł. Jak ja, człowieku, nie wiem, gdzie ja jestem nawet. W Popielowie chyba. O, już klient czeka. Kurde, to jest klient skarb. Wszystko? Dziękuję, do widzenia.
Kur... naucz się jeździć, baranie, bo następnym razem kur... nie wytrzymie i będziesz płacił za wyprzedzanie na skrzyżowaniu i na podwójnej ciągłej.
Co to się odwaliło, to ja nie mam pojęcia po prostu. Dlatego maka siedemnaście szesnaście zarobiliśmy. Ja nie wiem, o chuj temu typowi chodziło, przecież ja go nigdzie nie wyprzedzałem, no. No i co, taki kawał wróciłem, było fajnie i się skończyło Eldorado. Nic, jadę gdzieś zastopować. Dobra, idziemy chillować bombę pod Biedronką, nie? <laughs> Może mi jakieś łaskawie zamówienie wpadnie, chociaż dziwi mnie to, że nie chce mi nic wpaść. Długo czekać nie musiałem, od razu Heaven wpadł, Burger Heaven. Żałuję, że od tamtego klienta pojechałem, mogłem tam sobie hamak rozbić i poczekać i bym na pewno zamówienie dostał jakieś, nie? Inaczej się o tym mieście jeździ wieczorem w tygodniu, a inaczej jest w weekend. Chciałem na początku w sobotę pojeździć do północy, ale no nie miałem możliwości, nie było godzin, no to mówię, ach, jadę w piątek. No tak, ja tu przyjechałem w pięć minut, a zamówienie w gotowe będzie za piętnaście, nie? Yy, sześć trzy cztery i sto pięćdziesiąt jeden. Mhm, dzięki. Ta przerwa między zamówieniami trochę nas spowolniła, ale nie poddajemy się. Mamy jeszcze prawie półtorej godziny. No, można powiedzieć godzina albo półtorej godziny. Ciekawe, co nam się uda wykręcić. Dobry wieczór.
<laughs> sześćdziesiąt cztery, trzymaj, smakuwa. Akurat się fajnie trafiło, że do znajomego zamówienie. Trochę zaoszczędziliśmy czasu, bo schodź i do klatki i tak dalej. Chłop nam wyszedł. Fajnie. A, ja chciałem na luzie jechać. No, daleko bym nie zajechał. Oj, marchewa. A ty jak dotrwałeś do tego momentu, nie dałeś jeszcze łapki, to oceń ten film łapką w górę lub łapką w dół. Mogę tu skręcić? <laughs> Skręcić. Ci, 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 ci. Ej, jest, jest dwudziesta druga trzydzieści, a ja pod oknami sobie parkuję. Nieźle. Glovo? To nie jest dziewiąte piętro, ani dziesiąte, to jest jedenaste, kur... piętro. Nie wiem, gdzie mam iść. Chyba tutaj. Nie, gdzie to? To nie ma przecież tego wizjera. Dobry wieczór, a ja szukam. Wszystko mamy. Dziękuję, dobranoc. Patrzcie, wam pokażę przy okazji widoczki. Ale dostałem zamówienie, się wystraszyłem aż. Dostałem maka i tak jak powiedziałem, przepisz do tego burgera osiemnaście złotych i osiemnaście groszy. No jest dobrze. Maka znowu dostałem, kurde. No tak, ale co innego można jeść w piątek o godzinie dwudziestej trzeciej, nie? A, ja z latarką włączo- załączoną jeżdżę, nieźle. Tak. Dzięki. Same takie dalsze adresy mamy. Git. Mi się to podoba, bo przynajmniej ta stawka jest większa. Takie dalsze trasy, jeżeli chodzi o zarobek, są spoko. No wiadomo, większa kilometrówka to się potem przez y, inaczej mnoży i fajne kwoty wychodzą. Ty, jaki księżyc. Wow. Wiadomo, że w dzień jest więcej samochodów i tak dalej, i się lepiej jeździ, omijasz korki, więc czasowo jesteś na plus. Czy bym jechał teraz samochodem, czy rowerem, czy na moto? Zarobek byłby, dobra, może nie na rowerze, ale samochodem i na moto podobnie bym wyszedł, naprawdę. Ty, no, a jak tu zimno, mgła normalnie się zrobiła. Ja teraz nie wiem, czy jest lato, czy jest już zima. Buu. Brrr. Tak to się chyba mówiło, nie? Dobry wieczór. Proszę bardzo, wszystko mamy.
Dzięki bardzo.
Również dobranoc. Za tego maka szesnaście złotych jedenaście groszy i co? I kapa. Coś nam nie chce wpadać. Długo nie musiałem czekać, ale no takie zamówienie, wiesz. No i znowu jest tam mgła. Włączę wam muzykę i polecimy przez te latarnie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
I jak wam się podoba takie, taki no, nocny vibe, nie? To zamówienie to raptem dwieście metrów, bo to skrótem pojedziemy. Ciekawe, czy coś jeszcze wpadnie. Oby tak. Glovo. Szybki szpil. Dobry wieczór. Wszystko. Dziękuję, dobranoc. I trzynaście złotych za tego kebaba. No nie chcę was i siebie martwić, ale jest jedno, jedyne zamówienie na całe miasto. No ale cóż, pojedziemy gdzieś przychillować bombę i w sumie tyle. Jak to się mówi, było fajnie, ale się skończyło, nie? Może jakiś mak wpadnie. Nie wiem. Jak nic nie wpadnie, no to robimy podsumowanie i dzwoni mak. Znaczy ten kebaba, co przed chwilą mieliśmy. Więc jeszcze nie wszystko stracone. Mam niekompletny, kompletny adres, więc będziemy go szukać. Ktoś sobie teraz chilluje bombę w mieszkaniu. Balkon otwarty, bo jest ciepło i słyszy <laughs> Patrz, parter, pierwsze piętro, drugie piętro. Jaka eksklu- ekskluzywna winda, człowieku. Lusterko pięknie. <laughs> Mamy dwadzieścia siedem. Mhm. I wszystko mamy. Dziękuję bardzo, dobranoc. Za tego kepsa osiem złotych. No, szału nie ma, ale zawsze so... O! Ty, jeszcze maka dostałem. Jeszcze jesteśmy w grze. Jeszcze nie ma źle. Jednak się ludzie pobudzili z tymi zamówieniami, fajnie. Jeżeli byście zapytali, czy jestem zmęczony, nie, nie jestem zmęczony. Ja jestem nocny Marek, chodzę spać między drugą a czwartą. No i wstaję tak między dziesiątą a dwunastą, nie? Chyba że mogę sobie dłużej pospać, no to śpię dłużej. Moim zdaniem w nocy jestem bardziej kreatywny. Jeżeli wam coś się spodobało w filmie, to wiedzcie, że robiłem to w nocy. Mamy pięć kanapek tylko. I te tylko będziemy czekać dwadzieścia minut tutaj. Tak, tak. Dzięki. Nawigacja mi tu w sumie nie jest potrzebna, ale jak jest, to niech sobie będzie. O, teraz tego łysego widać. Kurde, ale jest czytelny normalnie. Nie wiem, czy wy to takiej pełnej rozdzielczości widzicie, <laughs> no może nie co ja, ale no jest kocur, jest kocur. Dobrą klatkę wybrałem? No ba. Okej. Ale ta winda się tuczy strasznie. Normalnie jak tucznik. Dobry wieczór. Wszystko. Dziękuję, dobranoc.
Szybki strzał. No do tego maka dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. Ciekawe, czy nam jeszcze coś jeszcze wpadnie. dwudziesta trzecia czterdzieści dziewięć. Od dziesięciu minut jakoś nic nam już nie wpada. Tego maka skończyłem i tyle. Więc podsumowując, moi drodzy, od godziny dwudziestej pierwszej do godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści, bo tak u nas się miasto zamyka, zarobiłem sto dwadzieścia złotych, no tam bez paru groszy. Co nam daje wynik czterdziestu pięciu, nie wiem, będziecie widzieć gdzieś na ekranie, na godzinę, także dobrze jest. Gdyby była ciągłość zamówień, do stu czterdziestu złotych byśmy dobili bez najmniejszego problemu. I odpowiadając na pytanie, tak, opłaca się jeździć w nocy i tyle. Subskrybujcie kanał i widzimy się w następnych materiałach, nie? Piona! Zapomniałem jeszcze dodać, że jak na północ, to jest strasznie zimno na tym moto. Sama bluza i normalnie mnie trzęsie zimna, nie?